Szczegóły w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Żegnamy reklamy.
Program Trzeci Polskiego Radia, niedziela dwudziestego czwartego sierpnia, minęła dwunasta. Karolina Kozińska, zapraszam na serwis. Wysłannik prezydenta Trumpa uczestniczy w Kijowie w obchodach Dnia Niepodległości Ukrainy. Rzucił się z nożem na przypadkową osobę i zabił na ulicy w Chorzowie. Dziś usłyszy zarzuty. O N Z oficjalnie ogłosił Gazę strefą głodu. Specjalny wysłannik prezydenta Stanów Zjednoczonych na Ukrainę, generał Keith Kellogg, jest w Kijowie, gdzie uczestniczy w obchodach Dnia Niepodległości Ukrainy. W uroczystości na Placu Sofijskim uczestniczy także premier Kanady Mark Carney. W wygłoszonym przesłaniu do narodu prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski powiedział, że kraj nie wygrał jeszcze wojny, ale jej nie przegra. Europejscy przywódcy wdzięczni za odwagę i determinację ukraińskich żołnierzy składają życzenia Ukrainie w dniu jej święta.
Prezydent Litwy Gitanas Nausėda zapewnił, że jego kraj będzie zawsze stał po stronie Ukrainy i jej pomagał.
Ми завжди будемо підтримувати вашу незалежність територіальну цілісність.
Będziemy wspierać waszą niezależność i integralność terytorialną. Nie składajcie broni.
Не покладайте рук.
Swoje przesłanie zamieściła też przewodnicząca Parlamentu Europejskiego Roberta Metsola.
We will keep pushing for peace.
Będziemy nadal dążyć do pokoju. Pokój musi być jednak sprawiedliwy i godny.
Peace must be just. Peace must be dignified.
Podziękowania złożyła prezydent Mołdawii Maja Sandu.
Moldova is deeply grateful for Ukraine's bravery, which has kept our country safe.
Mołdawia jest głęboko wdzięczna za waszą odwagę, która utrzymała nasze bezpieczeństwo. Rząd Norwegii poinformował, że przekaże Ukrainie siedem miliardów koron na systemy obrony powietrznej. Zostaną dostarczone z Niemiec. Tomasz Zielenkiewicz, Polskie Radio.
Szef ukraińskiej dyplomacji Andrzej Sybiha, dziękując szefowi polskiego M S Z-u za życzenia, napisał: Dziękuję za solidarność z Ukrainą w naszej walce o niepodległość. Dziękujemy Polsce i Polakom za wasze niezachwiane wsparcie. Dziękujemy Polsko, dziękujemy przyjaciele, dodał ukraiński minister po polsku. Do chorzowskiej prokuratury został doprowadzony mężczyzna, który w piątek zaatakował nożem przechodnia przy ulicy Siemianowickiej. Mimo podjętej reanimacji ofiary nie udało się uratować. Sprawca został ujęty przez mieszkańców i przekazany policji. czterdziestosiedmiolatek po przesłuchaniu ma usłyszeć zarzuty. Mieszkańcy Zabrza głosują w drugiej turze wyborów na prezydenta miasta. Do drugiej tury dostali się obecna prezydent Ewa Weber i założyciel ruchu Lepsze Zabrze i wieloletni radny Kamil Żbikowski.
Głosowanie zostanie przeprowadzone w osiemdziesięciu dziewięciu lokalach wyborczych na terenie miasta Zabrze, które będą czynne od godziny siódmej do godziny dwudziestej pierwszej. Aby oddać ważny głos, należy postawić znak X obok nazwiska tylko jednego z tych kandydatów. Znak X, a więc co najmniej dwie linie przecinające się w obrębie kratki.
Mówił Michał Fijałkowski z katowickiej delegatury Krajowego Biura Wyborczego. Postawienie znaku X przy obu nazwiskach powoduje, że głos jest nieważny.
O N Z oficjalnie ogłosił Gazę strefą głodu. To pierwszy taki przypadek na Bliskim Wschodzie. Eksperci O N Z szacują, że w tym rejonie zagrożone głodem jest pół miliona ludzi, a ta sytuacja jest bezpośrednim skutkiem działań rządu Izraela. Politycy Zachodu obudzili się za późno w temacie strefy Gazy. Tak uważa Radosław Sterna z Caritas Polska.
Zwykli ludzie, ja myślę, że mieli świadomość tego, że w strefie Gazy dzieje się bardzo źle. Natomiast świat zachodni ze względu na pewne uwarunkowania polityczne, sojusznicze, jakoś nie chciał wziąć pod uwagę, że Izrael może popełniać zbrodnie wojenne na terytorium strefy Gazy.
Żona prezydenta Turcji Emine Erdoğan zaapelowała do pierwszej damy Stanów Zjednoczonych Melanii Trump o wystąpienie w obronie dzieci cierpiących w strefie Gazy, poinformowała stacja B B C. Emine Erdoğan z uznaniem wypowiedziała się o wsparciu, jakiego Melania Trump udzieliła dzieciom cierpiącym z powodu wojny Rosji przeciw Ukrainie i wezwała ją do poszerzenia swego rzecznictwa na Palestyńczyków i by bezpośrednio zaapelowała do premiera Benjamina Netanyahu, by zakończył kryzys humanitarny w strefie Gazy. Na koniec zaglądamy jeszcze na tor kajakarski w Mediolanie. Tam nasze kajakarki Anna Puławska i Martyna Klat zdobyły złoty medal Mistrzostw Świata w olimpijskiej konkurencji K dwa pięćset. Polki o pięćdziesiąt osiem sekund pokonały, pięćdziesiąt osiem setnych sekundy pokonały duet kajakarski z Australii. Na trzecim miejscu finiszowały Niemki. To drugi medal wywalczony przez polskich reprezentantów w tych zawodach. W sobotę Anna Puławska zdobyła złoto w jedynce na pięćset metrów.
Klimat.
A jakość powietrza w Polsce jest bardzo dobra i to w całym kraju. Z kolei prawie cały prąd pochodzi z odnawialnych źródeł, głównie ze słońca i wiatru. W tym właśnie momencie zaczęły się już zielone godziny, czyli czas, kiedy można korzystać z nadmiaru produkowanej energii i te zielone godziny potrwają do piętnastej. To był serwis Trójki.
Więcej informacji na portalu polskieradio dwadzieścia cztery kropka p l.
Najlepsza pogoda dziś na zachodzie i południu kraju, na pozostałym obszarze więcej chmur i może popadać. Na północnym wschodzie nawet zagrzmi. Temperatura od szesnastu do maksymalnie dwudziestu. Wyjątkowo chłodno jest na Podhalu, bo tam tylko trzynaście.
Autopromocja.